Jaki tam jest ten zjazd, jak będzie zbyt stromo.
No zobaczymy, no we dwóch jesteśmy, będziemy <laughs> wypychać.
<laughs> Dobra, dobra, popróbujemy, no. Cześć, witajcie. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego mojego filmiku, a pierwszego z serii filmów pokazujących ciekawe miejsca, gdzie można urządzić piknik albo biwak. Pojedziemy do miejscowości Poddębie nad Narwią, niedaleko Warszawy. Obejrzymy miejsce, zjemy coś dobrego w plenerze, a potem obejrzymy hamaki, zobaczymy ich sposób zawieszania, a na samym końcu będę musiał nasmarować jednak łańcuch motocyklowy. W końcu to jest kanał z filmami o jednośladach, a jednoślady na ogół mają łańcuchy do smarowania, więc to jest w dzisiejszym planie. Powiedziałem na początku zapraszam, ale tak naprawdę powinienem powiedzieć zapraszamy, bo jestem dziś na wycieczce z kolegą Czarkiem. Czarek właśnie będzie tym ekspertem od hamaków i tak naprawdę to tylko będzie taki wstęp do tego, co on pokaże w swoim filmie, ale ja również będę miał w planie pokazać mój hamak, który kupiłem i tarp, ale to dopiero później. Tym razem zajeżdżamy na miejsce i zaczynamy biwakowanie, a właściwie piknikowanie. Jak widzieliście, dojazd nie jest prosty, dość trudno znaleźć odpowiednią drogę, a na pewno nie jest to zbyt dobre miejsce, aby jechać jakimś większym pojazdem typu kamper, raczej nie. No ale miejsce samo, tak jak widać, chyba warte jest takiego wysiłku i takiego dojechania.
Mamy dziś w planie prostą potrawę, kiełbaska z cebulką. Później będą jeszcze inne rzeczy, ale to już nie w tym miejscu. Ale się okazuje, że przede mną niespodzianka. Naprawdę niespodzianka niespodziewana, którą mi Czarek sprezentował. <laughs> Naprawdę bardzo taki osobisty podarunek. Własnoręcznie wykonana łycha z wypalonym napisem, nazwą kanału. Świetny prezent, naprawdę prezent od człowieka, który doskonale <laughs> musi mnie znać i wie, co mi podpadnie do gustu. Super, Czarku, bardzo dziękuję naprawdę jeszcze raz. To właśnie jest Czarek, pomachajcie Czarkowi. Czarku, masz 3 podejścia do prezentacji łyżki. Zobaczymy, czy wyrobisz się w 3 podejściach. 2 i 3. Ok, wyrobiłeś się. Czarek na tej wyprawie ma funkcję pomocnika kucharza. Nie jest kucharzem. Także zobaczcie na te niewprawne ruchy przy garnku, przy patelni. Niewprawna ręka przy mieszaniu cebuli, ale wszystko przed nim. Czarek dobrze się uczy i szybko się uczy, więc miejmy nadzieję, że na następnym wyjeździe coś samodzielnie wykona, bo tym razem widzicie, że główną część pracy musi jednak wykonać szef, czyli główny kucharz. No nie mogłem mu tego polecić, tej pracy. Używam do smażenia smalcu. Wiem, że to jest trochę może kontrowersyjne, ale ostatnio mówi się, że smalec jest lepszy niż olej tak naprawdę. Ten mały poręczny statyw towarzyszył mi w Turcji do nagrywania, do robienia zdjęć podczas chodzenia. Bardzo pożyteczna rzecz.
Czarek garnie się do pracy, do nauki, tak więc nawet pozwoliłem mu właściwie wykonać część tej głównej pracy. No niech się chłopak uczy, no dajmy mu szansę, no miejmy nadzieję, że kilka takich jeszcze wyjazdów i być może nawet sam się zajmie kiedyś gotowaniem. No ale niestety, pierwsza trudność i już nie wiadomo, co dalej ma zrobić. Potrzebna konsultacja. I byłoby tak, gdyby tak było, bo tak naprawdę to Czarek więcej wie o gotowaniu niż ja. To on wie o kolejności, kiedy się smaży cebulę, jak smażyć jajko, aby oddzielnie było przesmażane białko i żółtko. Także <laughs> tak naprawdę to on tu chyba jest tym głównym kucharzem. Z Czarkiem każdy posiłek rozpoczyna się od modlitwy. Być może dlatego tak wszystko dobrze smakuje. To miejsce nie jest duże, tam zmieszczą się może 2-3 namioty. Nie ma w ogóle miejsc na hamaki, nie ma tam drzew praktycznie tuż nad jeziorkiem, nad rzeką, przepraszam. Ale na piknikowanie to jest naprawdę bardzo ładne miejsce. No i teraz te hamaki. Tak jak mówiłem, w tym filmiku to jest tylko takie bardzo krótkie wprowadzenie. Czarek tu pokazuje, akurat to jest mój hamak, który niedawno kupiłem, a tu jest Czarka hamak, który sam uszył i co ciekawe zrobił moskitierę. Do tego i do tego. To są te dwa, ten niebieski i ten zielony.
Hamak to akurat ten jest kupiony hamak, ale moskitierę sam wykonał. No, kompletnie inna forma zamykania moskitiery. Także o tym Czarek będzie mówił w swoim filmiku, który obiecał, że zrobi. Ja tylko chciałem tak bardzo ogólnie o tym powiedzieć. Myślę, że umieszczę to w tym filmiku link do kanału czy do filmu Czarka właśnie pokazującego te hamaki jego własnoręcznie wykonane, no i te moskitiery przede wszystkim. A ja będę chciał w moim filmiku z kolei pokazać to, co kupiłem, bo kupiłem całkiem niedawno hamak i tarp. Przy okazji wycieczki odwiedziliśmy również naszego zaprzyjaźnionego Rafała, który jest mechanikiem motocyklowym. No i Rafał zauważył od razu jednym rzutem oka na mój motocykl, że łańcuch jest za luźny. No więc czym prędzej <laughs> wziąłem się do naciągania łańcucha. Motocyklowy łańcuch ma określony skok, w sensie luz, jaki powinien być. No i tu powtarzam teraz za Rafałem, ten luz powinien być raczej większy niż za mały. Naprężenie łańcucha zbyt mocne jest bardzo złe, bo oprócz tego, że on się szybciej zużywa, to on jeszcze być może może uszkodzić nawet łożysko zębatki zdawczej. Więc lepiej, żeby ten łańcuch był po prostu w normie, nie za luźny, nie za ciasny. Jest kilka szkół naciągania łańcucha. Szkoła warszawska, szkoła poznańska, krakowska. <laughs> No nie, oczywiście takich nie mają nazw, ale niektórzy twierdzą, że należy sprawdzać ustawienie zębatki względem ogniw łożyska, łańcucha, po tym jak się naciągnęło, czy one są po środku. Inni zalecają po prostu pilnowanie tylko, aby wykonać taki sam ruch nakrętki z lewej i z prawej strony, dociągając o taki sam kąt. Jeszcze inni mówią, żeby patrzeć na ten wskaźnik, który jest przy wahaczu, przy śrubach. No ja tu się tak naprawdę zasugerowałem tylko i wyłącznie podobnym kątem z prawej i z lewej ruchu dokręcenia regulującej nakrętki. No i teraz dokręcamy kontrę, starając się nie poruszyć nakrętki regulacyjnej i tyle.
Zdecydowałem się w ogóle pokazać tą operację naciągania łańcucha, chyba głównie dlatego, że mam złoty łańcuch, dzięki Rafałowi oczywiście. Rafał na moje zamówienie, na moje życzenie zainstalował mi właśnie złoty, piękny, elegancki łańcuch, także nie wstyd go pokazać <laughs> na filmiku. No i jest chyba teraz dosyć dobre naciągnięcie, niezbyt luźno, niezbyt ciasno. To wszystko jest zawsze określone w instrukcji motocykla. I to wszystko w tym filmiku. Dziękuję bardzo za wspólne oglądanie i do następnego razu. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.